Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie miłosne. Pierwsze czytanie miłosne w 2021 roku dla Panny. Karty były oczywiście wcześniej tasowane. Jeszcze trochę potasujemy. Talię, którą będę używała tutaj w tym rozkładzie, nazywa się Illuminati, a rozkład Podkowa nazywa się, tak? Już był wcześniej wykorzystywany przeze mnie. Myślę, że jest taki całkiem fajny. No i zobaczymy, co tutaj będzie chciało się pokazać w czytaniu miłosnym dla Panny. I zaczynamy. Co zawiera kielich waszego partnera? Dwa miecze. Co zawiera wasz kielich? Zmartwychwstanie. Co partner wnosi do relacji? Mamy tutaj wieżę. Co wy wnosicie do relacji? 3 denary. Węzeł związku, problemy, trudności. 7 buław. Jak je pokonać? 3 kielichy. I rada, co należy zrobić? 5 kielichów. I zaczynamy. Co zawiera wasz kielich? Mamy tutaj zmartwychwstanie, czyli może macie taką potrzebę zamknąć już jakiś etap, wybaczyć sobie i partnerowi, tak? I przejść na kolejny. Oczywiście są to wielkie arkana, też energia długo działająca i też trudna energia, tak? Czasami trudno jest komuś wybaczyć czy sobie i to właśnie dlatego też ta energia tak długo działa, bo to myślę, że różnie może wyglądać. Mogło to już się wcześniej zacząć, może cały czas to jeszcze trwać i jeszcze właśnie, no, żeby to zakończyć, żeby odpuścić sobie już pewne rzeczy i żeby zacząć z czystą kartą od nowa. Więc tutaj jest taka energia u Was.
Natomiast co zawiera kielich partnera? Mamy dwa miecze, czyli też takie niezdecydowanie. Też może wahać się przed podjęciem jakiejś decyzji wasz partner. Też może mieć problemy, czy zdać się na serce, czy na rozum. Więc też jest to taka energia, która no, może, no nie są to wielkie arkana, ale też no, może długo trwać, ponieważ jeżeli ktoś właśnie no, nie zdecyduje się, to może też w takim rozkroku dosyć długo być, tak? Więc też no, dużo takich jakichś niewiadomych, więc trudność w podjęciu jakiejś tam decyzji. Natomiast co Wy wnosicie do relacji? Bardzo piękną macie energię, 3 denary, czyli myślę, że chęć współpracy, że jesteście nastawieni bardzo pozytywnie do relacji. Ważne są dla Was czyny też, to co robicie, to co robi partner, że chcecie namacalnych też dowodów właśnie tej Waszej współpracy, że chcecie właśnie na wysokim poziomie tej współpracy, że dużo od siebie też bardzo dajecie, że tutaj sobie nic raczej nie możecie zarzucić, tak, że jest ta właśnie chęć, że poważnie do relacji podchodzicie, że dajecie właśnie szansę. No jest tutaj dużo takiej dobrej energii tutaj, że mimo jakichś tam powiedzmy jakichś trudności, jakichś zaszłości, jakichś przejść, no, jesteście otwarci na współpracę i jesteście otwarci na tą relację. Więc tutaj bardzo pięknie się pokazuje. Natomiast u Waszego partnera jest wieża, czyli mogą być jakieś nieoczekiwane też ruchy. Może tutaj no, być po prostu tak zaskakująco też dla Was, tak? Mogą być te posunięcia partnera takie no, niespodziewane i mogą jakby Was trochę wytrącić właśnie z tej rutyny, z codzienności. Więc może tutaj partner sam tą wieżę jakby właśnie powodować, że po prostu no, że coś może jakąś strukturę, która już była zastała, no może ją zburzyć, tak? Że może coś takiego nastąpić. Ale widać, że z Waszej strony jest i tak chęć tutaj tej współpracy, więc myślę, że Ta wieża nie musi też oznaczać jakiegoś wielkiego końca, bo też może po prostu Was przestawić ona na jakieś inne tory, ale tak jak mówię, no z Waszej strony jest chęć współpracy. No nie wiadomo jak tutaj ze strony partnera. No może dobiorę jedną kartę faktycznie jeszcze do tej wieży. Co stoi jeszcze przy tej wieży? Bo ta wieża może być właśnie też taka wyzwalająca. No, może w dłuższej perspektywie dobrze Wam zrobić. Dobrze, jeszcze jedną tu kartę. No proszę bardzo, dwa kielichy. Czyli może tutaj bardzo ładnie to się skończyć, że jest partner otwarty na Was, tak, właśnie na tą relację, że tak jak powiedziałam, że ta wieża może Wam bardzo dobrze zrobić i no może to się też fajnie zakończyć. Ale też nie będę oszukiwała, bo też tutaj mamy 3 też kielichy, 5 kielichów, więc myślę, że u nielicznych też może wystąpić taka sytuacja, że właśnie no coś zaskakującego właśnie może się wydarzyć i po prostu no, może partner może po prostu kogoś poznał, tak? I to właśnie może spowodować jakieś szarpnięcia tutaj w Waszej relacji, tak? Że tutaj właśnie są i on po prostu też za bardzo nie wie, co wybrać, tak? Może to już jest jakaś sytuacja, która no nie jest to świeża, ale no już jest to jakaś właśnie zastała już tutaj sytuacja i właśnie Wy jesteście gotowi jakby wybaczyć, odciąć się od jakichś starych tematów i zacząć tą współpracę, więc tutaj no może po prostu trzeba jakieś pewne tematy będzie przepłakać i może to się też może różnie skończyć, no bo tu mówię, nie wiadomo też właśnie, czy te dwa kielichy, czy właśnie partner może być tutaj otwarty na Was, tak? I może ta więź, która łączy Was, być silniejsza. No, węzeł związku, problemy, trudności. Mamy tutaj 7 buław, czyli takie właśnie bronienie może swoich jakichś wartości. Może być po prostu dużo właśnie takiej dynamiki w relacji, walki też. Możecie walczyć między sobą.
I no, może być właśnie z tym problem, że każdy jakby chce bronić swoich jakichś tam właśnie wartości, jakichś swoich wizji i no, może tutaj być właśnie gorąco, że każdy z Was może inaczej na jakąś sprawę patrzeć i bronicie swojego zdania na przykład, tak? Każdy z Was i jest tutaj i tworzy się między Wami napięcie, tak? Jak je pokonać? Są tutaj trzy kielichy. No albo właśnie jakąś taką radością i po prostu przypomnieniem sobie właśnie tych dobrych chwil, ile Was właśnie łączy tak naprawdę. Ale też tutaj, tak jak mówiłam, no jeżeli tutaj właśnie partner kogoś poznał, no to jak je pokonać? No po prostu no, myślę, że partner musi się zdecydować po prostu, no, zdecydować się i jakby może dokonać tego wyboru. I tutaj myślę, że wtedy mogą też te trzy kielichy mówić, tak, o tym, że trzeba jakąś podjąć będzie tu decyzję i myślę, że wtedy to może, że to może uleczyć tą relację, no bo widać tutaj z Waszej strony, że jest ta chęć współpracy, tak, i zostawienia. Na pewno to nie będzie łatwe, bo tak jak powiedziałam, to jest energia bardzo długo działająca, więc myślę, że to też może nie być łatwe dla Was, ale jakby no jest tutaj jakaś gotowość. Karta rada, co należy zrobić? No myślę, że przepłakać i po prostu te trzy kielichy tutaj wywrócone i docenić te dwa. Więc też mówię, że tutaj tu są dwa kielichy i tu dwa, tak? Może trzeba pewne rzeczy, jakieś problemy po prostu w relacji po prostu pokonać, przepłakać i skupić się na tych dwóch kielichach. I bardzo możliwe, jak tu wyszły te dwa kielichy, no, że zreflektuje się tutaj partner, tak? Może to po prostu coś, jakieś zauroczenie, może jakieś niewinne, może to nie zaszło aż tak daleko. Więc może tutaj, no myślę, że różnie wyglądać, tak?
No też oczywiście dla tych osób, które no takich tutaj problemów nie mają, to myślę, że też no, może być tutaj jakiś kryzys w relacji, ale w tym wypadku no to myślę, że bardzo ładnie tutaj się może, mimo tej wieży, myślę, że to się może dobrze skończyć, że właśnie Wy jesteście otwarci na współpracę i mimo jakiegoś kryzysu niezwiązanego z osobą trzecią, dojdziecie do porozumienia, to Was zbliży. Myślę, że pokonacie właśnie też tą siódemkę buław i dojdziecie do jakiegoś porozumienia. No i będziecie się po prostu dalej radować szczęściem właśnie w rodzinie i będziecie otwarci właśnie. I przejdziecie z tej dwójki do tej trójki po prostu kielichów i możecie zacząć od nowa cieszyć się po prostu tą relacją, tak? I tak jak mówię, i w gronie rodziny, i po prostu te jakieś trudne tematy po prostu trzeba przepłakać, pogodzić się z nimi, odciąć się od nich i skupić się właśnie na tych dwóch kielichach, nie rozpamiętywać tego wszystkiego. Wybaczyć sobie i właśnie partnerowi jakieś potknięcia w relacji. Tak jak powiedziałam, no może to też być niezwiązane z żadną osobą trzecią, tylko jakieś właśnie tutaj może kryzys w relacji. Dobiorę dla Was jeszcze jedną kartę z talii przesłania aniołów. Takie dopowiedzenie do tych energii. Zobaczymy, co jeszcze dla Panny będzie chciało się pokazać w czytaniu miłosnym. Ocean. Głębokie, błękitne morze przemawia do Twej duszy, przynosząc uzdrowienie i ukojenie. Wystarczy, że wyobrazisz sobie, jak zanurzasz się w jego uzdrawiającym łonie, by doświadczyć w jego uzdrawiającym łonie, by doświadczyć upragnionych rezultatów. Najlepiej jednak spędź trochę czasu nad prawdziwym oceanem. Niech jego moc i piękno zmyje wszelkie troski i obawy. No więc tutaj może wszystko się ładnie dla Was korzystnie, myślę, że skończyć, tak? Więc myślę, że to jest taka wspierająca tutaj Was energia, że wszystko będzie po prostu dobrze i że wszystko się fajnie jakoś ułoży.
Tak wygląda czytanie dla Panny, czytanie miłosne. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!